Witajcie, moi drodzy mili, w filmiku, w którym właśnie pokażę wam, a raczej zademonstruję wam mój tak zwany friend code do konsoli Wii. Z racji takiej, że Sonic Colours ma taką funkcję w opcjach gry, tam znajdziecie w czwartej zakładce będziecie mieli swoje rekordy i tam będziecie mogli je uaktualniać razem ze znajomymi. Ale jeżeli połączycie się jeszcze dobrze z internetem, to będziecie mieli swój właśnie takowy friend code i będziecie mieli właśnie tutaj podany swój numer. Ale jeżeli chcecie dodać mój numer, to po prostu musicie znaleźć taką opcję jak register code i wpiszecie wtedy mój numer i no nie tylko w Sonic Colours, bo są jeszcze inne gry, no ale jeżeli ktoś nie ma i ma tylko Sonic Colours z takowych gier, które mają możliwość dodania przyjaciela, to dodawajcie mnie i tak dalej. Nie wiem, czy w ogóle, jakby to powiedzieć, jeszcze działa ta usługa, prawdopodobnie raczej powinna działać. Nie wiem, zobaczymy zresztą. Ja dzisiaj spróbuję sam wyszukać taką jedną osobę i potem będę mógł już wywnioskować, czy działa to, czy nie działa. W każdym bądź razie, jeżeli wy macie taki friend code, to piszcie w komentarzach, jaki macie numerek 12-cyfrowy i wtedy będę mógł was dodać. Więc to było na razie tyle stąd. Przyszłe filmiki będą już troszeczkę takie normalne, bardziej gameplayowe. Będę musiał wam trochę tych gier pokazać, które faktycznie dostałem. Jeszcze wam powiem, że ja dostałem, właściwie dzisiaj zapłaciłem za te gry. Ledwo co przyszedłem z poczty i no musiałem jakoś to, wiecie, zrobić. Kurczę, wylogowano mnie, dobra. Zobaczycie to stąd. Moje Allegro. Już będziecie mniej więcej kojarzyli mój nick. I patrzcie. Coś ta gra nie chce przyjść, ale na razie olewamy tą sprawę. Kupiłem tą grę. Uważajcie, patrzcie. To jest jedna z najrzadszych gier na Sega Master System. Gra wydana w 94 roku, w moim roczniku i prawdopodobnie tylko w Europie została wydana, bo no w Japonii nie miałby racji bytu, a co tutaj jest? Nie przeklinać mi tu!
Nie przeklinać, bo zasadzę kopa. No i jeszcze kupiłem sobie, tak, dokładnie moi drodzy, kupiłem sobie Mario i Sonic at the Olympic Games Beijing 2008. Czyli po prostu Mario i Sonic na Igrzyskach Olimpijskich Pekin 2008 na Wii. Tak. Tą grę też zostanę. Bardzo fajny sklep, polecam naprawdę. Bajerancki. No i... A te komentarze już wygasły, więc ja tak zawsze usuwam je, bo... Czekajcie. Tak, to prawda. Sonic 4 Episode 1 na Wii jest bardzo fajną grą. Bardzo fajną zdecydowanie wersją. Też mam na Xboxa, ale tam na Wii się trochę inaczej gra. To jest zupełnie co innego. Przepraszam was, hasła nie zobaczycie. <laughs> Nie ma. Nie ma takiego, dobra. Wszystko załatwione jest z tej strony. Dobra. Zobaczmy jeszcze tutaj krótkim momentem. No właśnie, jeszcze tą grę kupiłem, ale na razie nie mogę mieć dostępu do Sonic and the Secret Things. Na razie nie mam jeszcze dostępu do konta bankowego, dlatego ja muszę jeszcze trochę niestety poczekać. Ta gra jest naprawdę super. Grałem w nią, grałem w tryb party i naprawdę ona jest zajebista. Tania w cholerę, bo to jest pierwszy Sonic na Wii, więc zajebiście. Dobra, co jeszcze sprawdzimy? PPE.pl i to będzie na tyle z mojej strony. Jeszcze raz wpisywać ten friend code i mnie dodawać. Albo możecie też zrobić tak, że wy dodacie swój numer i wtedy będzie... O kurde. No tak, next geny wjeżdżają, to nie może być. Wydało oświadczenia. Jestem ciekawy, co to wydaliście tu Take Two. Zaraz zobaczymy. I będą kolejne dodatki do Borderów 2. Nuda. Ile można tych dodatków dawać? O, musimy przeczytać sobie. Co ma być? Spoko. Fajnie ma na chacie. No tak, zdecydowanie.
LOL. Nie, teraz się zdziwiłem. W Luizjanie nie obowiązuje prawo? Co za gówno. Ta, zajebista Ameryka. Jak ci gościu młody wypierdzieli, ośmiolatek wypierdzieli ci z tego, zapierdzieli cię, to co? Zostaje uniewinniony. Napiszę coś takiego. Bo w takiej Ameryce to oni mogą sobie wszystko robić i tak gówno, gówno im się stanie po prostu. Uuu, poprawkowy, to niedobrze. No cóż, trzeba się ogarniać, tak? Jeżeli ktoś się nie ogarnia przy graniu, to ma przesrane. Dlatego ja preferuję dla was takie zachowanie, po prostu takie jak ja mam. Po prostu odróżniać rzeczywistość od fikcji. Nawet jeżeli jest zajebiście dobra grafika, to mimo wszystko nie można przesadnie wszystkiego brać dosłownie z gry. Naprawdę. Ogarnijcie się, bo to naprawdę szkodzi w ogóle wszystkim otaczającym nam ludziom i w ogóle środowisku i tak dalej, i tak dalej. Dobra, moi drodzy kochani, więc wpisujcie albo wpisujcie swój friend code, ja was i tak znajdę. Nie, więc do zobaczenia wam wszystkim i trzymajcie się cieplutko. Hej!